Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy znowu w Farming Simulator razem z Pawłem. Pograłem sobie chwilę, kiedy Pawła nie było. Mam pole numer dziewięć, zakupiłem. Także sobie zobacz nową maszynerią. Ale na początku odbierzmy sobie nasz ryż.
A ja, ja już tam do ciebie jadę.
Widzowie, odkryłem, jak można zrobić tak, żeby właśnie ten ryż nie był suchy, a mianowicie trzeba go regularnie co miesiąc około nawozić, e, znaczy podlewać. O kurde, ale śmignął. Widzowie. <laughs> Poszedł na dno. <laughs> Co jest? <laughs> Idę do ciebie, weź poczekaj chwilę. <laughs> Poszedł na dno. Nie no, możesz zresetować, ale co ci się stało? Widzowie, to by, to było na tyle, jeśli chodzi o naszą furę. W ogóle to się pośpiesz, bo nadpływa...
Nie, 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 nie. Co ty kupiłeś przy sklepie?
Co? <laughs> Co jest przy sklepie? A, to jest do badania gleby, ale nie wiem, jak tego używać.
To jest, czemu mi skrę... Czemu ja nie mogę skręcać tą Skodą? Hamulce mi wywalili, co to? Dobra, przepisowo jedziemy chyba.
Pytań. Ej, Paweł, chcesz zobaczyć lewitującą sadzarkę? A, i tak w ogóle, widzowie, to jak widzicie, utknął mi na moście motor. <laughs> Chodź zobaczyć. O, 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 o. <laughs> O, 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 dobrze idzie, dobrze idzie.
Chodzimy po ziemię, chodzimy po ziemię.
Ej, auto jedzie. Ty, korek robi. <laughs> Weź przestań, gościu, bo ci wybije to okno. Ej, co teraz? Ej, nie. <laughs> Co to się dzieje? Chodź na dziewiątkę. Ło, ło, ło.
Zapraszamy na przyjazd.
Szukamy motora. <laughs> Ej, poświeć tu latarką. Eee, zatopił motor i... Właśnie, Izeje, to jest nowa maszyna. Czy mógłbyś się, Paweł, do niej teleportować? <laughs> Co to odwalasz?
Anomalia.
Co to odwalasz? Z przodu masz wykrywanie, czy trzeba... Ej, ej, hajs ucieka! Tutaj z przodu wykrywasz, jaka dawka nawozu jest do rośliny, a tu z tyłu rozrzucasz nawóz.
Patrz teraz, bo ja już generalnie awansuję, jak chodzi o motorystykę, nie?
A to, to chodź do mnie i sobie weźmiesz słuchawki. <laughs> Co to jest? O, o, o. <laughs> Próbuję to jakoś wywrócić. <laughs> Ten se stoi tutaj. <laughs> Oszukać przeznaczenie. <laughs> Weź se słuchawki, to możesz. Ta gra ma bardzo zaawansowany system kolizji, <laughs> tak?
Okej, dobra, jestem.
<laughs> Paweł, jesteś gotowy? <laughs> A, ej, nie zadziałało. No ja, ja, ja nie mam pytań.
O nie, nie.
Ej, tu jest hopka nowa. Ej, czemu to jest takie płaskie? Ej, Paweł, coś to odwalił. Ja go wypożyczyłem za siedem koła, to ty za te hopki tyle zapłaciłeś. Dobra, ja ci muszę chyba pomóc, bo ty chyba tam nie doje... No ej, mówiłeś, że to przewrócisz. Bo ten wał trzeba definitywnie wywrócić. Co się stanie? Łoj! Że wał podskoczył razem z, z, z ciągnikiem w górę i właśnie chcieliśmy to odwzorować, ale nie wyszło, więc taki fail. I teraz mo mogę tutaj wskoczyć z pew... Tu jest woda, tu jest woda, ja nie lubię wody. Widzowie, tak wygląda dziewiątka, czyli nasze nowe pole, trochę małe, ale jarę. Gdzie ty jesteś? Miałeś zapar... Miałeś to ogarnąć. Dobra, widzowie, testujemy nową hop.
Ej, weź już powoli reklamy.
To se resetuj, ja co, ja będę za ciebie? Wow, no nawet jakoś działa ta hopka. A czemu to jedno w połowie, w połowie ścięło? Czemu ty w ogóle robisz takie płaskie? <laughs> O nie, co ty Skodę topisz? Widzowie, po rampie prosto, idealnie, jej! <laughs> Ale poleciał. Śmieszy mnie to, że można wykorzystywać latarkę do robienia takiego wglądu. Przejażdżkę naszą furą, o nie. A tu jest koniec mapy. A! O! O, pociąg, ty, to jest idealna okazja na czołówkę. O nie, dostałem wieżę. Znaczy samochód i zobaczmy, co się stanie. <laughs> Ej, ej, spadam. <laughs> Ej, zostaw tu ten samochód i zobaczymy, co się stanie, jak w niego pociąg. <laughs> Ej, to ja biorę motor i postawię tu i zobaczymy, co się stanie.
Ja bym wolał po prostu stanąć na tych torach. Wcale nie. Ja tylko upiększałam nasz ogródek.
<laughs> To jest piękny teraz. Dobra, będzie. Czułem trochę mocniejszą grafikę. Co tu się dzieje? <laughs> Rozpalamy na Skodzie. Pozycja.
<laughs>
<laughs> Tak złapał. Czemu to paruje? <laughs> Czemu to nie? To jest zdalne. <laughs> Jest zdalna myjka. <laughs> Świeci za twoimi plecami.
何？お前はもう死んでいる。
O shit! O nie! A, a,
Idę
a.
Tak, może patrzeć na filmie, moją najpotężniejszą broń.
Już mam pomysł na...
Moja najpotężniejsza broń to myjka.
A! O nie! Słuchaj, ty zniknąłeś!
Chodź do mnie! Czemu tak jest tak zepsute? I ty nadal... Stary, jak będziesz oglądać ten film, to ty tak lat, ty tak przeleciałeś tak na płasko, tak w takiej pozycji, ty tak przeleciałeś dwa metry.
Chodź, chodź u mnie! U mnie to ja w ogóle jestem myjką!
Ale ty tu stoisz dalej!
Ja...
Stary! O!
To się u mnie tempomat myjka mam.
Ustaw ten pomad i tu chodź! Ustaw ten pomad i tu chodź! Ty to stary zobacz! Ja nie mogę! Stary, co w życiu spotkało. A ty wcześniej tak, jak się, jak się ruszałeś, to ty tak zacząłeś lewitować.
Moonwalk! Moonwalk!
Ej, zmienić perspektywę, to się tu pojawiłeś.
Moonwalk! I dzisiaj jeszcze ty tu na...
Ale co ci się stało z ręką?
Tak. Dzisiaj jeszcze... Czemu ja tu to tu poszło?
Ale, ale zauważ, że ja mogę świecić z lata z piły łańcuchowej.
Tak.
Stary, to jest napęd, kurde.
To jest... Nie ma!
Nie ma.
Nikt!
Teraz ja jestem Razulki Team.
Pawła opętało.
Nie resetuj tego nigdy. Ja chcę mieć to jako pamiątkę.
Okej.
Jest zbyt mocna.
Żałuję ani... Moonwalk, kur... Moonwalk! I'm walking.
O panie! Ej, jak go wywaliło! Ty, on był tam na, na środku, a zobaczcie, gdzie teraz jest. Ej, yo! Pod koniec tego mostu i zobaczymy, jak teraz mnie wywalił. Co on odwalił tutaj? What the hell? Co jest?
何？
O, o, o! Jo! Jak go zmasakrował, ty! Ej, co jest? Gdzie to? Gdzie mój motor? Ej, oddawać mi motor! Aż tam go wy... Ej, co? O, tu sobie go zaparkujemy. I teraz, widzowie, powinien tak mocniej w niego przysolić. Jest coś takiego jak sprzedawanie ryżu poprzez pociąg. I może byśmy to przetestowali, co? A co za chłop w ogóle? Pewnie sobie w następnym odcinku przetestujemy pociąg, tylko bym trochę zarobił, nie? Tysiaka za godzinę. Czy silos? dwadzieścia z góry. Hm.
No bo ja aktywowałem trochę lepszą grafikę. Fajna ta gra jest naprawdę, jeśli chodzi o grafikę. Bo jestem teraz chyba na najlepszych ustawieniach, a wcześniej byłem na nie na najlepszych. O, wieś... Paweł! Pociąg potrącił motor! To jest totalnie takie śmieszne. O panie, ej, ty! <laughs> Paweł! Jesteś bardzo mocny. No. <laughs> Jak ty pochodzisz, to ja wstaję. Co? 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 Jak co jest to gronie? To co to? Ej.
O. Wejdź na pierwszą kamerę. Pierwszą osobę.
Co? O kurde, ale faza. Ej, jakbyś... Ej, czy to twoja noga tam u góry? <laughs> Ale fajne. Uwaga, lecimy na czołówkę. Patrz, co teraz pochodzimy. Chodź do mnie! Szybko! Na tempo Maciej do mnie! Chodź tu!
Czy ty odcinek?
To jest takie świetne, nie?
Masz miniaturkę.
No.
Paweł, zost- Paweł został opętany. I tam to wszystko.
Złe duchy.
<laughs>
Ale to jest świetne. Czekaj, bo i zobaczmy, czy działa to dalej.
Nie!
O to co jest? Rączki do góry.
<laughs>
Czemu ty biegniesz w ogóle? W tym ci noga śmiga.
Radio.
Co się drapie? Jakie to jest świetne. To było tyle, widzę. Ja mam nadzieję, że się podobało. No ja sobie na pewno pogram, bo właśnie chciałbym wam pokazać w następnym odcinku tą lokomotywę do tego trzechaństwa. No a dzisiaj to było tyle, trzymajcie się, cześć.
Nara!